Na stadionie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji odbył się turniej o Puchar Ziemi Oświęcimskiej. Brały w niej udział cztery drużyny występujące na co dzień w wadowickiej okręgówce oraz Przeciszowia Przeciszów grająca w czwartej lidze. Wykorzystaliśmy tą sytuację i porozmawialiśmy z trenerami oraz z działaczami o przygotowaniach drużyn do następnego sezonu. W tamtym sezonie na mecze Unii przychodziło bardzo niewiele osób. Czy mają panowie jakiś pomysł, jak zmienić tą sytuację?
Znaczy, będziemy się starali, ażeby więcej kibiców oglądało mecze naszej drużyny, przy czym musimy sobie prosto powiedzieć, jeżeli drużyna będzie grać dobrze, to wtedy będziemy mieć kibiców i to jest proste przełożenie.
Jaki cel postawił zarząd przed trenerem i drużyną seniorów?
Cel jest zawsze ten sam. Gramy o zwycięstwa, w tym przypadku gramy o awans. Najlepszy trener w tej lidze, naszym zdaniem, powinien doprowadzić do sukcesu w postaci awansu. Pozyskaliśmy nowego sponsora, który również stał się sponsorem tytularnym. Jest to kwota finansowa, która w istotny sposób wpłynie na działalność klubu. Ten sponsor, to trzeba powiedzieć, między innymi został pozyskany dzięki staraniom poprzedniego prezesa, obecnego prezydenta pana Janusza Fieruta.
No mamy taką nadzieję, że wprowadzimy nową jakość również na boisku. No robimy wszystko, żeby oprócz tego sukcesu organizacyjnego, który mam nadzieję jest przed nami, był również poziom sportowy wyższy. Przede wszystkim koncentrowaliśmy się na tym, żeby wzmocnić defensywę, bo to była nasza pięta achillesowa. W poprzednim sezonie pod względem straconych bramek zajęliśmy 10. miejsce w lidze dopiero. Także w tym kierunku szły wzmocnienia. No i myślę, że zawodnicy, którzy do nas doszli w tej przerwie letniej, poprawią grę defensywną zespołu. Mówię tutaj o Robercie Adamskim, mówię o Andrzeju Dziadzio, również Krzysztof Bartyzel jest bardzo uniwersalnym graczem i mimo tego, że w ostatnim klubie występował na pozycji napastnika, to z powodzeniem może również pełnić funkcje defensywne w zespole. Pracowaliśmy cały tydzień dwufazowo, treningi siłowe, treningi wytrzymałościowe plus dwa sparingi jeszcze w trakcie tego tygodnia. Frekwencja na zajęciach mnie zadowala, jest rywalizacja w drużynie i odpowiednie podejście do swoich obowiązków, także myślę, że się to przełoży na poziom gry i na wyniki sportowe. Poziom sportowy tej ligi jest na pewno wyższy niż rok temu. No jednak o awans jest zawsze bardzo ciężko. Jest tylko jedno miejsce premiowane awansem.
A chętnych do tego wywalczenia tego miejsca jest wiele, nie tylko z powiatu oświęcimskiego, ale również z powiatu wadowickiego. Myślę, że Chełmek będzie również mocny, spadkowicz z czwartej ligi, także rywalizacja będzie na pewno ciekawa.
Jak czuje się Pan jako prezes klubu? Od niedawna Pan nim jest. Udaje się dobrze działać?
No, czuję się dobrze, no zobaczymy. Chcę, żeby było jak najlepiej i chcę ciągnąć to, co zapoczątkował Jacek i myślę, że razem z trenerem, z drużyną poprowadzimy tą drużynę tylko i wyłącznie do jakichś tam celów wyższych, mam nadzieję. Szukamy, cały czas jesteśmy w trakcie szukania zawodników. Na dzień dzisiejszy jest pan Jamrus z Orzeł Balin, tak? Dobrze mówię, trenerze?
Tak.
I Mika z Brzezinki. Cały czas testujemy, więc myślę, że coś będziemy jeszcze szukać.
Wśród tych testowanych zawodników widzi Pan już jakiegoś przyszłego zawodnika Soły, czy raczej nie?
To znaczy każdy zawodnik, który przyjdzie do Soły, to musi być to wzmocnienie. Nie wybieramy zawodników na ilość. Co już udowodnił to Jamrus, z wypożyczenia przyszedł Baluś, jest Mika, także każdy zawodnik, który nas zasili, musi być dla nas wzmocnieniem.
Część już sponsorów mamy zapewnionych, natomiast też jest z kilkoma osobami ja osobiście prowadzę rozmowy. Mam nadzieję, że to będą pozytywne decyzje z ich strony.
Jak dobrze wiemy, z młodzieżowcami jest naprawdę kłopot chyba w każdym klubie. Próbujemy, po to jest taki turniej, po to są sparingi, że po prostu próbujemy, ponieważ też mamy zdolną młodzież i próbujemy, może jakaś perełka się urodzi i po prostu zadebiutuje w pierwszej drużynie.
O co będzie Soła walczyć w nowym sezonie?
Soła, tak jak pokazała w A-klasie, graliśmy zawsze o zwycięstwo, na pewno cel był awans. Tutaj po cichu się też mówi już o awansie, ale zobaczymy, zobaczymy. Tak jak mówię, każdy mecz gramy o zwycięstwo i na pewno tak do tego podejdziemy.
A kto będzie faworytem do awansu?
Myślę, że Soła Oświęcim.
A rywalem trudnym kto jeszcze może być?
Nie mamy trudnych rywali. Zawsze gramy o zwycięstwo, zawsze dajemy z siebie wszystko, więc nie ma trudnych rywali i łatwych rywali. Z każdym się gra tak samo.
Lecimy, że tak powiem, z marszu, bo no niestety klub nie stać na jakieś specjalne przygotowania. Ale no generalnie rzecz biorąc, no, trenujemy, gramy sparingi i właściwie nic się jakiegoś specjalnego nie dzieje. Jeden czy dwóch ludzi są na wakacjach jeszcze, bo wiadomo, że to jest okres, firmy mają postoje. No i właściwie tyle. Zostało nam coś 3 sparingi czy 4 jeszcze do rozegrania i tak jak mówię, no, trenujemy 3-4 razy w tygodniu.
Dzisiaj jest ten turniej. W środę jeszcze mamy grę wewnętrzną, taką z juniorami, bo wiadomo, że tam już do tej M-ki się sposobią. Potem gramy z Polanką, potem mamy jeszcze sparring w środę z Zatorem, najprawdopodobniej 6 z Nową Wsią i chyba będzie Puchar Polski. Najprawdopodobniej Michał Tobik do nas przyjdzie, no zaś z kolei poszedł Mika do Bartek do Soły, wypożyczony na pół roku. Najprawdopodobniej zobaczymy jeszcze, jak się sprawa poukłada z Darkiem Knapikiem. Myślę, że zostanie u nas. No i to właściwie tyle. No przeszło czterech juniorów, skończyło wiek. Ci, którzy wywalczyli awans do tej M-ki. Ryzi, Mika już grali w tamtej rundzie. Teraz doszedł Koczur z Krzemieniem, którego akurat nie ma, bo jest właśnie na wakacjach. No i to będzie tyle. No ubytki są, bo odszedł Sporyż z Drobiszem do Skidnia, no i właśnie Mika do Soły. No i to właściwie będzie tyle. Nie stać nas, czy nie będziemy tu deklarować, że będziemy walczyć o jakieś awanse czy coś w tym stylu. Aczkolwiek, tak jak mówię, no jak najwyższa pozycja w lidze to jest najważniejsze i, że tak już powiem, od jakichś 2 czy 3 sezonów najważniejsze jest to, żeby mieć w rundzie wiosennej po prostu ten komfort i granie sobie tak jak teraz, choćby nawet w poprzednim sezonie, granie sobie na luzie i właśnie próbowania i młodzieży i różnych wariantów. Jeżeli to się uda, no to będziemy zadowoleni.
Na pewno cała polityka klubu się zmieni, bo nie ukrywam, że będziemy stawiać w większym stopniu na zawodników z okolic Przeciszowa, bądź też na wychowanków naszych, którzy gdzieś tam po tych klubach zostali powypożyczani. Więc finansowo nie będziemy sobie mogli pozwolić na jakieś wielkie transfery, ale myślę, że to akurat jest dobry ruch, bo no, potrzebujemy zawodników związanych z klubem, z regionem, więc myślę, że to skuteczna strategia, chociaż udało się zatrzymać kilku doświadczonych zawodników, co jest bardzo ważne w kontekście budowania tej drużyny młodszej, bo ci młodzi też muszą się mieć od kogo uczyć, muszą też obserwować tych starszych, doświadczonych zawodników, jak powinno to wszystko wyglądać. Z klubu odeszli Artur Ryc, Patryk Mańka, Dariusz Guzik i Andrzej Dziadzio. Z tym, że i Artur Ryc, i Patryk Mańka nosili się z zakończeniem kariery piłkarskiej, więc to nie było jakieś dla nas duże zaskoczenie. Natomiast na pewno i Andrzej Dziadzio by nam się przydał, bo był naszym podstawowym obrońcą w minionym sezonie, i Darek Guzik, który przyszedł do nas z siódmej ligi i przez pół roku pokazał, że naprawdę potrafi grać w piłkę i był naszym podstawowym graczem. Ale zobaczymy, może jeszcze kiedyś w naszym klubie będą. Na ten moment odeszli. Część zawodników pierwotnie, którzy mieli odejść, udało się zatrzymać w klubie, także myślę, że nasza sytuacja nie jest najgorsza i wspomagani tymi młodymi chłopakami będziemy próbowali zrobić coś pozytywnego. Zmiany personalne plus zmiana polityki klubu wiąże się z tym, że trzeba ten zespół będzie troszkę przebudować.
I na tym się skupimy. Jeżeli przy okazji wynik będzie nas satysfakcjonował, będziemy bardzo zadowoleni, ale nie mamy priorytetu na ten sezon w postaci walki o awans, czy o walce o utrzymanie nawet nie mówię, bo to jest dla mnie sytuacja jasna, że my się w tej lidze utrzymamy i mam na tyle dobrych piłkarzy, że sobie z tym poradzimy.
No, przygotowania idą w dobrym kierunku. Pracujemy praktycznie po 4-5 razy w tygodniu. Chłopcy solidnie trenują, praktycznie cała grupa jest tych 16, 18 plus 4 juniorów, co trenuje z nami. No na dzień dzisiejszy, nie wiem, coś tam dwóch czy trzech zawodników planuje przejść do Polanki. To tacy u nas rezerwowi, zmiennicy, jak się to mówi. No ale wciągamy młodzież, mamy teraz 5 juniorów w kadrze, co będą próbowali teraz grać już w okręgówce przy tych paru starszych chłopakach, co zostało, bo ogólnie mamy samą młodzież plus trzech, czterech doświadczonych zawodników. Z kadrą, tak jak mamy, no to będziemy walczyć o utrzymanie. No, na pewno będzie ciężko, bo z tej czwartej ligi lecą 3 drużyny i może tak być, że wszystkie 3 spadną do naszej okręgówki. Także u nas 5 drużyn spada. Także jak się łapniemy do tej pierwszej ósemki, no to naprawdę będzie dobrze.
Jak wynika z rozmów z trenerami i działaczami klubów, które wystąpiły dzisiaj w turnieju, przygotowania do sezonu przebiegają w nich zgodnie z planem. Rywalizacja zapowiada się interesująco, gdyż każdy z trenerów zapowiada walkę o awans. Dla Faktów Oświęcim Paweł Obstarczyk.